Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dokładnie 2 dni i 5 godzin pozostało do końca promocji wakacyjnej. Promocja wakacyjna to są specjalne rzeczy przygotowane dla Was po to, żebyście mogli spróbować, przetestować i zobaczyć, jak działają nasze produkty. OnePass Premium, skarbnica wiedzy, każdy, kto posiada, wie, o czym mówię. Cena będzie rosła tylko w górę. Tak jak Wam mówię, lada dzień ruszamy na zagranicę i zobaczycie, jakie będą ceny na przykład na taką pigułę wiedzy OnePass Premium, gdzie jest masa wędek, schematów, waszych znalezisk i tak dalej. Słuchajcie, dla członków Akademii Gry, których jest już naprawdę bardzo, bardzo dużo, przed chwilą dołączył Grzegorz. Grzegorz, witam serdecznie na pokładzie. Dołączyło ostatnio bardzo dużo osób ze Szwajcarii. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Słuchajcie, dla wszystkich, którzy są w Akademii Gry i macie jakąś wyszukiwarkę, pamiętajcie, że dla Was przygotowana jest mega promocja, tak zwana wyszukiwarka X. Możecie naprawdę w mega okazyjnej cenie za 495 zł w tej chwili jeszcze przez 2 dni i parę godzin wykupić sobie taką wyszukiwarkę X i wybrać sobie dowolną, która Wam się podoba, na przykład Tsunami, które robi fenomenalne wyniki, i mieć to w opcji dożywotniej. Słuchajcie, dwie bardzo dobre wiadomości, bo dzisiaj dosyć długo rozmawiałem z programistami. Niebawem startują wakacje, ale programiści obiecali, że będą pracowali pełną parą i słuchajcie, bardzo dobre dwie informacje. Informacja numer 1. Dogadałem się w kwestii archiwum, więc to archiwum będzie już niebawem dla każdej wyszukiwarki na stronie. Oczywiście to archiwum nie będzie publiczne, z tego względu, że jak sami wiecie, pewne pozycje gramy cały czas i nie mamy w tym absolutnie żadnego interesu, żeby ktoś z zewnątrz po prostu sobie wszedł i zobaczył, że my na przykład gramy jakąś ekipę, czy to z Kolumbii, Norwegii, Azerbejdżanu, czy skądś indziej. Wiecie, o co mi chodzi. Więc te archiwum będzie tylko i wyłącznie dla Was wewnętrznie. Każdy, kto będzie miał wyszukiwarkę, kto ma wyszukiwarkę, będzie mógł sobie kliknąć i będzie mógł zobaczyć wyniki. Tak jak Wam mówiłem, super przewaga wędka, wyszukiwarka na super przewagę 2.0 jest w trakcie testów. Myślę, że jeszcze ze 2-3 miesiące nam zajmie, aż ten produkt doszlifujemy na maksa. Dokładnie tak samo jest z wyszukiwarką na wysokie kursy. To, co lubicie najbardziej, 2,40, 2,60, tego typu kursy.
Już będzie niebawem taka wyszukiwarka dostępna. I teraz słuchajcie, coś, na co prawdopodobnie czekało wielu, wielu, wielu z Was, bo nadal macie problemy z tym, żeby układać kupony, nadal nie wiecie, jak stawkować, choć ostatnio pokazałem Wam, jak ja to robię na przykładzie choćby euro. Mam nadzieję, że na grupie na Signalu widzieliście, jak to mniej więcej wygląda. Słuchajcie, będzie coś, co nazwę kupony wersja 1.0. To będzie specjalny program, który na podstawie różnych, różnistych statystyk, jak wiecie, jedne ligi wchodzą nam lepiej, inne wchodzą gorzej. System to wszystko przemieli i z wyszukiwarek, masz załóżmy wyszukiwarkę tsunami, 1,5 gola i pół gola do przerwy, ten program stworzy Tobie kupon, a później dołożymy do tego jeszcze opcję stawkowania, czyli załóżmy przyjmiemy, że uczestnik ma 1000 zł na grę i program tak będzie manewrował stawkami, żebyście w miesiącu zarobili jak najwięcej pieniędzy. Dzisiaj żeśmy o tym właśnie bardzo dużo rozmawiali z programistami. Coś takiego będziemy robili, czyli każdy w Akademii będzie mógł mieć taki program i będzie ten program za niego układał kupony na podstawie najlepszych wyników, jakie osiągają wyszukiwarki. Czyli jeśli mamy na przykład Honduras, 16 podanych typów, 16 weszło, to prawdopodobnie taki mecz od razu system wrzuci na kupon. Słuchajcie, także czasy, gdzie podawałem statystyki w tej formie, pomału się kończą. Zobaczcie, możecie jeszcze nacieszyć oczy, bo ta forma niestety za jakiś czas już nie będzie dostępna. Będziecie mieli wszystko ładnie, przejrzyście, tak jak chcieliście od samego początku. Ten dzień był fenomenalny. 1 czerwiec, tsunami, po prostu pozamiatało wszystko. Słuchajcie, minęła już jakby pierwsza kolejka w euro, już minęło tam ileś meczy, więc pomalutku możemy się przymierzać do takiego większego grania za troszeczkę większe stawki, bo już wiemy, kto czym dysponuje, więc już za chwilę moje typy, moje prognozy na euro. Więc komu zależy, śledźcie to. Tak jak mówię, fajne, mam nadzieję, będziecie z tego zadowoleni. Program Kupony 1.0 już niebawem i statystyki do każdej wyszukiwarki oddzielnie. Będziemy wszystko mogli dokładnie sprawdzić, czy nam Haiti wchodzi, czy nam wchodzi to, sram to, tamto i tak dalej. Wszystkiego dobrego Wam życzę, trzymajcie się. Strzałka.